Dobry wieczór Państwu. Chcieli...
Witamy ze studniówki czwartej G, fotorelacja, wideorelacja na żywo. <laughs> Chcielibyśmy wszystkich pozdrowić, podziękować wam za ten bal.
Dokładnie, chcielibyśmy podziękować. Mamy nadzieję, że się super bawiliście, że to była studniówka niezapomniana. Arkadiusz, co powiesz?
No, myślę, że zabawa była przednia. Dziękujemy wszystkim za imprezę. Było bardzo dobrze.
A ja w sumie już chyba nie mam nic do dodania. Jeszcze raz dziękujemy.
Dziękujemy za super imprezę. Jest fajnie, a to jeszcze nie jest koniec.
To dopiero początek.